Witam serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu przed otwarciem rynków. W zeszłym tygodniu mieliśmy dosyć spore zawirowania na polskiej giełdzie, spowodowane głównie tak naprawdę K G H M-em, który zdecydował się wypłacić mniejszą dywidendę niż rynek się spodziewał i którą dyskontował w cenie. No jednocześnie było bardzo ważne wystąpienie Fedu, Bena Bernanke, który stwierdził, że, że wcześniej skończą luzowanie ilościowe w dwa tysiące czternastym, a nie tak jak wcześniej twierdzono w dwa tysiące piętnastym roku. Nie jest to dla mnie osobiście jakieś wielkie zaskoczenie, natomiast rynek zdyskontował to bardzo, bardzo mocno w cenie. Zobaczymy, jak dalej będzie reagował. Natomiast wiele też mówi analiza techniczna, więc skupmy naszą uwagę na, na wykresach. Zaczniemy od właśnie polskiego WIG dwadzieścia, ponieważ tutaj ten drastyczny spadek, który miał miejsce, no, nie, nie, nie napawa optymizmem, natomiast zobaczymy, czy on będzie kontynuowany. Moim zdaniem jest to lekki, lekki szok. Sądzę, że jak K G H M wróci do normy, a powinien wrócić na, na normalne poziomy cenowe, to tutaj też będzie, będzie odbicie. Natomiast przyznam się, że nie zauważyłem pewnej rzeczy w zeszłym tygodniu i, i ostatnimi czasy tak naprawdę od, od kilku tygodni można było to, to zauważyć. Często stosuję tego typu zabiegi, że pociągam od jednego szczytu do dołka linię i ją kopiuję do szczytu. Tego nie zrobiłem w przypadku WIG dwadzieścia, a dało to wyraźny, wyraźne miejsce, gdzie rynek mógł się odwrócić. No jednocześnie zwiększało wartość tego szczytu na dwa tysiące pięćset punktów. Niemniej jednak rynek dał sygnały ku temu, że nie chce iść wyżej. Po otwarciu się, się w poniedziałek przebito ostatecznie później wsparcie na dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy, no i tym samym zanegowało trend, sygnały prowzrostowe i sugerowało spadki. Tak, tak dynamiczne nie sądzę, aby ktokolwiek się spodziewał, ale mimo wszystko zostały zrealizowane. Na wykresie tygodniowym widać, że została przecięta linia trendu, aczkolwiek to są kontrakty, to nie jest czysty WIG dwadzieścia, więc też trzeba mieć to na uwadze. Zobaczymy, jak się rynek będzie zachowywał dalej. Ja osobiście na razie się wstrzymuję przed prognozą, co robimy dalej, bo uważam, że jest to przecena bardzo związana z emocjami, a nie czysto rynkowa, więc zobaczymy, jak tutaj rynek podąży dalej. Z analizy technicznej wynika, że powinniśmy spadać dalej, a jeżeli będziemy spadać dalej, to do poziomu Fibonacciego pięćdziesiąt procent co najmniej, czyli dwa tysiące osiemdziesiąt siedem. Później poziom sześćdziesiąt jeden i osiem jest na poziomie tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem i to jest też bardzo ważny poziom, więc jeżeli będziemy kontynuowali spadki, to te dwa poziomy należy traktować jako wsparcie i zobaczymy, który ostatecznie zostanie zachowany.
Na tym, na tym to polega. Tyle na temat polskiej giełdy, natomiast jeszcze polski złoty. Dwa słowa, ponieważ podobnie jak polska giełda się osłabiła, podobnie polski złoty się osłabił. No, na wykresie dziennym widać, że na dolarze do polskiego złotego zachowaliśmy tą krótkoterminową linię trendu, którą zaznaczyłem i dotarliśmy z powrotem do poziomu trzy trzydzieści. No i tutaj znowu jest zatrzymanie, więc znowu będzie decyzja, co robimy dalej. Ale jeżeli spojrzymy na polskiego złotego do euro na wykresie dziennym ponownie, to zobaczymy, jak ładnie rynek zauważył poziom cztery kropka dwa, który też zaznaczyłem jako ważny poziom wsparcia i od niego się odbiliśmy. Tutaj mamy niedaleko do wieloletniej tak naprawdę linii trendu. Więc zobaczymy, czy tam rynek dojdzie. Powinien tam dojść. Idealnym rozwiązaniem byłoby dotarcie w okolicach cztery czterdzieści i dopiero odwrót. Więc zobaczymy, jak rynek zacznie tutaj robić. Na razie jest prowzrostowo. Zanegowali sygnały spadkowe i dotarli z powrotem do oporów, więc jest tutaj szansa na, na wzrost. Ciekawym rynkiem też jest tak naprawdę euro-dolar, ponieważ po ostatnich wzrostach bardzo szybko zdyskontowaliśmy właśnie po wystąpieniu z Fedu spadki. Od środy rynek moc, bardzo mocno zniżkował, dotarł do pięćdziesięciu procent całości wzrostów, a więc do bardzo ważnego poziomu i od niego się od razu odbił, więc prawdopodobnie będzie jeszcze jeden test i może jakaś większy, większy ruch do góry. Co, co przemawia na, za tym, aby iść jednak wyżej? Przemawia zachowanie dolar do franka, ponieważ zwróćmy uwagę, że też rynek zauważył, to jest może niepotrzebne, więc to usunę. Natomiast rynek zauważył poziom jakiegoś wsparcia tutaj na poziomie zero dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, ale dotarł znowu do linii, która wielokrotnie już była testowana i była ważną linią oporu, tą czerwoną grubą. Jednocześnie, jeżeli rozciągniemy siatkę Fibonacciego z tego miejsca, czyli zmierzymy sobie cały ten ruch, cały ten ruch spadkowy, to jest, zatrzymaliśmy się w okolicach trzydziestu procent. Więc jeszcze to oznacza tylko małą korektę. To, co się dzieje na eurodolarze, jest głębsze, ale tutaj na dolar do franko tego nie widać, więc jest szansa na to, że rynek tutaj się zatrzyma i zacznie kontynuować ruchy spadkowe, a wtedy na euro-dolarze będziemy mieli również zatrzymanie i powrót do wzrostu. Oczekiwania rynkowe moim zdaniem są prowzrostowe mimo wszystko. Zobaczymy, jak rynek tutaj się oczywiście zachowa. Negacją scenariusza prowzrostowego będzie podejście do góry w okolice jeden trzydzieści dwa dwadzieścia i odwrót dalej w dół. Cały czas najważniejszym poziomem wsparcia, który będzie powstrzymywał spadki przez, przed, przed długoterminowym trendem spadkowym, będzie powstrzymywał cenę przed długoterminowym trendem spadkowym, jest poziom około jeden dwa osiem pięćdziesiąt, jeden dwa osiem zero zero. Więc tam, jeżeli rynek będzie docierał do tamtych poziomów, to, to, to będą newralgiczne punkty, ale w nadchodzącym tygodniu spodziewałbym się jednak zatrzymania i próby podejścia jeszcze raz wyżej.
W poniedziałek, we wtorek mamy podawane, nie, w poniedziałek, przepraszam, jest podawana informacja na temat nastawienia w biznesie w Niemczech. Znowu spodziewamy się lepszych informacji, więc to już będzie jakaś tam weryfikacja tego, czy jest tak dobrze, jak się ludzie spodziewają, czy też nie. Ten wskaźnik się utrzymuje na poziomie około stu sześciu punktów od dłuższego czasu. Jest to dosyć wysoki poziom, więc tutaj niewiele trzeba do tego, żeby on zaczął być gorszy od oczekiwań. Podobnie ciekawą sytuację mamy na funcie, ponieważ tutaj rynek nie dotarł do wspomnianej przeze mnie strefy i już zrobił głęboką korektę do poziomu pięćdziesięciu procent, tak, do tego poziomu, całości tych tutaj wzrostów. Jak na moje oko brakuje dokładności w tym szczycie, co może sugerować podejście jeszcze raz, ze względu na fakt, że, że po prostu rynki rzadko kiedy nie dochodzą do poziomów ważnych, poziomów oporu bądź wsparcia. Fakt, tu jest linia trendu, męczyli się na tej linii trendu, czy ograniczeniu kanała, kanału cenowego, no ale mimo wszystko powinny ten rynek podejść, podejść wyżej. Natomiast oczywiście punktem newralgicznym jest tutaj właśnie jeden pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć, gdzie, gdzie rynek się odwrócił na poziomie pięćdziesiąt procent. Po jego przebiciu będę się spodziewał troszkę głębszych ruchów do jeden pięć trzy, a nawet głębiej do jeden pięć dwa. Zobaczymy, jak rynek tutaj się zachowa. Uważam, że tak jak na eurodolarze, tutaj również powinna być mała korekta. Na australijskim dolarze rynek pokazał siłę podaży. Miało to głównie, było to głównie spowodowane tym, że z jednej strony Fed powiedział, że będzie już zacieśniał politykę pieniężną, ale jednocześnie Bank Australii powiedział w swoim wystąpieniu, że czas, jeszcze nie nadszedł czas na to, żeby kończyć swoje luzowanie. Rozpoczęta dziewięć miesięcy temu obniżka stóp procentowych w Australii dalej będzie kontynuowana, jeżeli, jeżeli sytuacja się nie poprawi. Dalej nastawienie jest bardzo, jak to mówią, gołębie, więc tutaj to też miało swój wydźwięk. Po mocnym odbiciu rynek nie chciał kontynuować. Mówiłem o tym, że ta strefa jest ważna, no i tutaj rynek pokazał, że nie chciał, nie chciał tej strefy wybić do góry i mocno podążył w dół. Dotarliśmy w okolice poziomu trzydzieści osiem i dwa, jeżeli chodzi o całość, całość tych długoterminowych wzrostów. Jeszcze nie został ten poziom osiągnięty, więc być może w tym tygodniu ten poziom zostanie osiągnięty i podejdziemy jakąś korektą do góry. Natomiast pamię- proszę pamiętać o tym, że to tak naprawdę całość była korekta. Korekta pędząca, więc tutaj rynek jest naprawdę bardzo, bardzo silnym trendzie spadkowym, więc łapanie korekt w tym przypadku ma uzasadnienie, ale należy zawsze pamiętać o tym, że jest to tylko i wyłącznie korekta do momentu wypłaszczenia trendu. Na razie tego wypłaszczenia nie mamy. Rynek wyhamował, ale nie dał rady podbić poprzednich szczytów, więc mamy bardzo silny trend spadkowy i będziemy go kontynuować.
Natomiast bardzo dobrze rynek zachował się na jenie. To, co mówiłem w zeszłym tygodniu, że rynek ten długoterminowy, długoterminowe wykupienie, wyprzedanie, przepraszam, na dolar do jenie zostało zauważone. Rynek dotarł ostatecznie do dwadzieścia siedem R S I, poziomu R S I i od niego się tutaj odbił. Wskazany przeze mnie poziom wsparcia był bardzo ważny. Też to, co sugerowałem, tak, czyli jeżeli, to akurat mówiłem już na, na, na webinarium o dwudziestej trzeciej, że jeżeli świeca nie zamknie, czyli jeżeli świeca nie pokona minimum tego długiego tutaj pinbara, tego młotka, to będzie dla mnie bardzo silny sygnał do kupna. No i tak też się wydarzyło, inwestorzy to zauważyli, że ten poziom nie został, nie został pobity. No ale czy będziemy dalej wzrosnąć, wzrastać? No moim zdaniem, podobnie jak na eurodolarze spodziewam się wzrostów, korekty, tak samo tutaj. Spodziewałem się nieco silniejszego wybicia, jeżeli miało być to kontynuowanie trendu wzrostowego. Rynek zauważył, cały czas mamy coraz wyższe, coraz wyższe zarówno szczyty, jak i dołki, ale to są tylko, te świece nie są tak duże, jak były wcześniej. Więc zobaczymy, czy rynek tutaj będzie kontynuował. Na razie mamy taki kanał cenowy i do niego dążymy, tak? Do niego dążymy. Więc zobaczymy, czy dalej będzie, będzie kontynuowany. Euro-jen jest nieco słabszy w związku z osłabieniem się samego euro względem dolara. Natomiast też, też było wybicie na tym poziomie, który, który był wskazywany. Na Nikkei cały czas jesteśmy w konsolidacji, więc moim zdaniem tutaj jeszcze spadki na jenach się nie skończyły. Nie jest to powrót do trendu wzrostowego, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Może potrzebują zejść jeszcze troszeczkę niżej, aby zauważyć na przykład ten poziom poprzednich tutaj minimów, czyli około dziewięćdziesiąt pięć, jeżeli, dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o, o dolar do jena, i dopiero wybić mocno do góry. Zobaczymy. Pamiętajmy jednak, że w długoterminowym okresie cały czas to jest trend mocno wzrostowy. Jeżeli wyczyścimy ten wykres, to widać, że to była tylko i wyłącznie korekta, więc zobaczymy, co rynek będzie robił dalej. Wygląda to, wygląda to dobrze. Ostatnie, ostatnie dwa instrumenty to złoto. Złoto dotarło do poziomu trzydzieści osiem i dwa, które sugerowałem, że będzie ważne, a więc na razie spodziewam się odbicia na złocie. Oczywiście mogą się chwilę pomęczyć jeszcze przy tym poziomie trzydzieści osiem i dwa, ale ostatecznie spodziewam się korekty nieco większej niż była tutaj. Co może przemawiać przeciwko mojej analizie to, że tutaj był trójkąt. Zobaczymy, czy on się zrealizował, bo nawet nie, nie mierzyłem. Tak, tu mamy, on, na moje oko to się jeszcze nie zrealizował. Tak, tu mamy, tu mamy trójkąt, więc powinniśmy zmierzyć najszerszą część tego trójkąta. Mniej więcej w ten sposób, troszeczkę niżej.
Tak? To jest oczekiwany poziom, do którego rynek powinien dojść. To jest jeszcze dużo, dużo niżej. Więc zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Ten trójkąt jest dosyć szeroki, ale na, na pewno ten poziom trzydzieści osiem przecinek dwa spowoduje zatrzymanie się, chociaż na chwilę rynku, moim zdaniem na dłuższą chwilę. Dolara do, znaczy indeks jeszcze amerykański. Pokonaliśmy minima, które były w zeszłym tygodniu. E, też rynek mocno zniżkowy, ale cały czas jest w kanale, tak? Nie wybił tego kanału, a w związku z tym powinniśmy, ja cały czas upieram się przy tym, że to będzie trend boczny. On może mieć większy zakres, może mieć zakres od, tysiąc, od czternastu tysięcy do, do piętnastu tysięcy. Natomiast spodziewam się konsolidacji na, na Dow Jonesie i cały czas podtrzymuję e, te moje słowa, że tak właśnie to będzie wyglądało. Ładnie rynek przetestował poziom oporu e, w zeszłym tygodniu. E, widać tymi, tymi świecami dotarliśmy do poziomów oporu i od niego się odbiliśmy, więc jest potwierdzenie tego, że podaż czeka. No jest to też związane z ograniczeniem ewentualnym podaży pieniądza przez Fed. Z mojej strony to tyle na tą krótką analizę. Zapraszam na spotkanie o dwudziestej drugiej w niedzielę w Investio, gdzie przeanalizuję bardziej dokładnie i może więcej scenariuszy przedstawię na, na, na reszcie rynku. Tymczasem miłe, życzę miłego weekendu i powodzenia na rynkach w przyszłym tygodniu. Do widzenia.